Siemano, witajcie. Dzisiaj wam pokażę bardzo fajną grę. Ta gra, tutaj macie jej nazwę, nie umiem jej sam przeczytać. E, e, I w tej grze głównie chodzi o takie, o bieganie. Żeby zacząć biec, to trzeba kliknąć w ekran. No i się tutaj biega. To jest według mnie nawet łatwe. I ym, gdy jesteś na początku tej gry, to masz jakby takie test do zrobienia, który ci powie wszystko, jak masz grać, więc ja nie będę na razie wam mówić. Um, I teraz mam reklamę, to nie musicie oglądać tej reklamy, po prostu już cofnąłem. I um, tak jak mówiłem, e, tutaj um, macie, możecie biegać i rzeczy, które mogą wam pomóc w tym biegu, wystarczy wejść w tutaj, w, w up, upartes, nie wiem, co, nie rozumiem tego, w, nie w shop, tylko w mi i w tą zakładkę. I tutaj macie te wszystkie rzeczy. Jetpack pozwala na to, że lecicie, lecicie, lecicie i zbierać po drodze y, pieniążki. E, buty do skakania dają wam to, że możecie dwa razy skakać. Normalnie nie możecie skoczyć na pociąg, a gdy macie buty, możecie skoczyć na pociąg. E, e, magnes wam daje to, że nie musicie biegać ciągle za pieniążkami. I razy dwa też wam daje to, że musicie, że nie musi, że będzie szybciej leciał wam czas i będzie łatwiej pobić rekord. Ja sobie tutaj tak to ulepszyłam na trzydzieści tysięcy, na razie czas już wam pokazuję. Jetpack dziewiętnaście i tak dalej, i tak dalej. I yy, yy, no dobra, tak jak mówiłem, tutaj są takie różne rzeczy, można ulepszyć, ja na razie to ulepszę na trzydzieści tysięcy i tutaj na razie w, nie, nie będziemy chodzić. Pokażę wam, yy, jak się wejdzie w mi, to też są postacie. Postacie dają, po prostu wybierze sobie postać, niektóre postacie coś dają, a nie, żadna postać nic nie daje, tylko są różne, w niektórych postaciach jest tak, że na przykład w tej postaci można sobie, są różne rzeczy, ale te rzeczy, różne, jakby różne odmiany tych postaci, ale yy, żeby je niektóre odmiany, żeby zdobyć, E, to trzeba na przykład tutaj w tej jeszcze e, trzeba zdobywać spraye, na przykład, a w tej na przykład trzeba zdobywać czapki. No i tak dalej. W tej trzeba zdobywać e, takie radio, beatboxy. Króliczka sobie kupiłem za czterdzieści tysięcy. Najdroższa postać to ona jest, ona kosztuje prawie milion. Bardzo ciężko zdobyć. E, króliczka dostałem w, za chwilę wam powiem czym. I deski. Deski często mają coś, jakiś dodatek. Te, na przykład ta deska daje dodatek, że szybciej będziesz, e, szybciej będziesz się poruszać, szybciej będziesz mieć, no, no wiecie, szybciej. E, I ta, na tą deskę właśnie zbieram, mam na razie siedemdziesiąt osiem e, tysięcy i tak dalej. No i to deski, y, tą deskę i tą, jeśli mają y, na przykład y, taki kalendarzyk przy sobie, nie wiem czy widzicie, ale chyba widzicie, taki kalendarzyk, tak samo z postaciami. Jeśli mają y, taki kalendarzyk, to oznacza, że można je zdobyć w, za chwilę wam pokażę gdzie. Już wam pokazuję, tylko reklama musi przejść. To można zdobyć w tutaj, w tych bułeczkach. Jak się wejdzie do tych bułeczek, to można je zdobyć. Ja właśnie niedawno zdobyłem tego króliczka takiego robotowego i niedługo też zdobędę tą deskę. I tutaj od razu wam powiem, że można zdobywać też kasę, super mystery boxy, które za chwilę wam opowiem, klucze, o których też wam opowiem, kasę, no i tak dalej, i tak dalej. E, I jak jeszcze w deskach mam tą deskę zawsze dostajecie na początek. I deski, nie macie ich ograniczoną ilość, tylko macie ich, na przykład ja je uzbieram, na razie mam sto czternaście desek. Tutaj pokażę wam, sto czternaście. I te deski działają trochę tak jak totem. Ci, co grają w Minecraft, to wiedzą, co to jest totem. Totem to takie coś, że jak się zabijesz, to tak naprawdę cię odradza, ale tracisz to. I też ta każda deska ma swój ograniczony czas. Na przykład ta, no i tutaj tak leci ci, ci czas. I mm, ten czas zawsze, znaczy nie zawsze jest inny, ale na przykład w magnesach takich też jest czas, w y, jetpacku też jest czas i w tych wszystkich ułatwieniach też jest czas, tylko że w desce jest najdłuższy czas.
Jak wejdziecie w shop, tutaj za-, za-, zakładkę shop, to będziecie mieć Mystery Box. Ja akurat tutaj mam za darmo jednego Mystery Boxa. Ten Mystery Box jest y, bardzo y, słaby. Ten Mystery Box jest bardzo słaby. I on, y, pokażę wam jak co można zdobyć. Maksimum kasy można dwa tysiące zdobyć. No i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wam dokładnie tego pokazywać. I zobaczymy, co zdobędzie. Mam nadzieję, że dwa tysiące kasy. Bo kasa mi jest najbardziej potrzebna. No dobra, to też mi jest potrzebne. Fajne to jest. Nie będziemy oglądać reklamy. Mystery Box po prostu oznacza to, że będziecie go się kupować za pół tysiąca kasy. Może się opłaca kupować. I tutaj największa nagroda to jest y, sto tysięcy. No i tu są pokazane procenty szans. Pokażę, przybliżę wam. Tak to wygląda. Jak z tego wyjdziecie, to otworzymy i sprawdzimy, co będzie w tym Mystery Boxie. Otwieramy. Dostaliśmy deski. Deski są częste. A Mystery Box za sześć kluczy. Kupię go wyjątkowo, bo normalnie go nie kupuję, bo on się nie opłaca dla mnie. Jak go się kupuje, to jest sto procent, że wypadnie ci jakaś rzecz. Te rzeczy za chwilę wam pokażę, do czego one są. I zobaczymy, co nam się wylosuje.
Janek, możemy pograć.
No i wylosowaliśmy właśnie te radia. Odbieramy te radia i, e, i wam pokażę, do czego one są. Może zrozumieliście już do czego. Te radia, jak wejdziecie w postaci, nie pokazałem wam tego, bo zapomniałem. Tak jak tutaj, w morzu się właśnie zbiera. Ja właśnie zdobyłam te radia. Tutaj się zbiera czapki. Czapki często są w tym Mystery Boxie najczęstsze. Bo ja trzy razy chyba kupiłem tego Mystery Boxa i dwa razy wylosowałam właśnie szesnaście czapek. I, i, i e, jeszcze, tak jak mówiłem, bułki. Bułki e, się zbiera tak, że się w nich zbiera e, jak się gra, czyli tutaj. Pojawiają się po prostu na drodze te bułki i te bułki się bardzo opłacały, bo w nich można bardzo dużo kasy zdobyć. Jak widzicie, tutaj są gwiazdki. Czy nie? Widzicie tutaj, że mamy takie gwiazdki. A to jeszcze raz wejdziemy w bieganie.
I tutaj są te gwiazdki, co nie? Tutaj mamy ich siedem, dwadzieścia siedem. A, a, nie powiedziałam wam chyba, co to i to jest. To jest takie do skakania i tutaj zawsze na końcu jest jakaś rzecz. Nie powiedziałam może wam tego. Przepraszam. E, I w te gwiazdki, jak wejdziemy sobie e, tutaj w stop, to tutaj mamy zadanie do wypełnienia. Te, i jak wypełnimy te zadanie, trzy, to dostaniemy kolejną gwiazdkę. Mi zostało jedno, chyba sobie obejrzę reklamy, bo nie chce mi się tego robić zadania. I, i tutaj macie ilość, ile gwiazdek już zdobyliście. Ja zdobyłem dwadzieścia cztery i mam plus trzy takich gwiazdek, które mi się skończą za czternaście godzin, czyli już bardzo mało mi zostało, bo normalnie chyba jest około czterech dni. I tak właśnie to jest. Jeśli chcecie już wyjść z tego gry bez zabijania, to możecie kliknąć quit, level, no i wyszliście. Zawsze jeśli macie internet, to mo- możecie sobie dokupić e, do każdego wyścigu pół tysiąca. Ja sobie nigdy tego nie oglądam, bo się nie opłaca. A jeśli zdobyliście więcej niż pół tysiąca, to możecie, e, na przykład ja zdobyłem raz w jednym wyścigu dwa tysiące coinsów, to mogłem je podwoić na cztery tysiące. Yy, tutaj możecie obejrzeć reklamę i będziecie mieć trzy klucze. A jak wejdziecie tutaj w domek, to w tym domku macie właśnie ten całe menu, jakby główne. I y, tutaj jak wejdziecie w misję, to właśnie macie te misje pokazane, a jak wejdziecie w to, ja tego nigdy nie robię. I to daje praktycznie klucze i jeszcze spraya. Ja tego nigdy nie robię, tylko to mi się samo nie chcąc wypełnia. Tych misji. Tych misji jest sporo nawet. I jak, wypeł- jak na przykład wypełnicie misję za trzy, tutaj za chwilę wam pokażę, za trzy pieniążki, to będziecie mieć misję za pięć. Znaczy klucze chodzi mi. A jak wypełnicie za pięć, to będziecie mieć za osiem, a dalej to jeszcze nie wiem, bo jeszcze tego nie zdobyłam. Ym. No dobra, to już na dzisiaj koniec. Zasubskrybujcie ten kanał, zalajkujcie i wbijcie na kolejny odcinek, bo jeszcze wszystkiego wam nie opowiedziałem. Na kolejnym odcinku będzie e, co innego wam powiem. Jeszcze coś tam dopowiem i pokażę chwilkę, jak gram. No dobra, to cześć, pa!